Cześć, witam wszystkich hodowców i sympatyków e, drobnej egzotyki na moim kanale YouTube. E, w dzisiejszym, dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat kokcydiozy, e, rozszerzyć ten temat i chciałbym zaproponować e, taką całą serię tych filmów e, o chorobach, które no, stręczą nasze ptaki co jakiś czas. E, one się na pewno pokazują, tylko nikt nie o tym oficjalnie nie mówi, a potem każdy szuka pomocy gdzieś na, e, na YouTubie, na internecie, a pomoc tak naprawdę ma nieść weterynarz. My możemy tylko zdiagnozować pewne kwestie. To jest jeden z tematów. Drugi temat, który chciałbym poruszyć, to jest temat taki konkursowy. Chciałbym taki malutki konkursik zrobić dla, dla moich widzów, przede wszystkim dla Was, dla hodowców i, i, i fanatyków ptaków. Chciałbym, chciałbym zaoferować Wam w ramach nagrody i podziękowania jeden z obrazów, który mam od Doroty Milewicz, naszej polskiej wspaniałej artystki, która maluje ptaki, krajobrazy, zwierzęta akwarelami. Żeby tak zareklamować tą panią, to jest bardzo sympatyczna pani, ma piękny, piękny zmysł artystyczny, wspaniały bym powiedział. Jej obrazy praktycznie jeżdżą już Hiszpania, Portugalia, Włochy. Zawsze gdzieś tam zabieram kogoś, obdarowuję, kogo, kogo darzę sympatią, bo naprawdę są te obrazy piękne. Sam obraz chciałbym Wam pokazać pod koniec filmiku i pokażę też pozostałe prace tej sympatycznej pani, żebyście wiedzieli, na jakim poziomie są te prace. I najważniejsza rzecz, bo tego nie powiedziałem, a trzeba to zaznaczyć. Ja nie jestem lekarzem weterynarii. Jestem szeregowym hodowcą, który lubi poczytać, który lubi szukać, który poświęca swój czas na to, na rozmowę z weterynarzami, z innymi hodowcami, wymieniamy się poglądami. Jeżeli ktoś ma ptaki chore, to nie pisze do mnie, tylko pisze do weterynarza, bo ja nie jestem od tego, żeby oceniać i pomagać w kwestii, w kwestii chorobowych. Nawet bym się tego nie podjął, takiego ryzyka, bo nie mam do tego uprawnień. Dwa, że ja mam swoją hodowlę i wiem, co w mojej hodowli jest dobre, niekoniecznie to, co moje, sprawdza się w waszej. Więc jeżeli macie problem, w tym filmiku macie zobaczyć po prostu, z czego to wynika, gdzie popełniacie błąd i jak szybko zdiagnozować to, co, to, co nam, nam się pokazuje u naszych ptaków, bo to jest naprawdę, nie jest wbrew pozorom skomplikowane. Będziecie mieć wiedzę, co podać, ale co podać faktycznie, ma wam powiedzieć weterynarz. Wy możecie z nim porozmawiać. Ja na tej samej, samej, na tej samej zasadzie działam, że normalnie rozmawiam z weterynarzem, mając już jakąś wiedzę. Często, gęsto jest tak, że pan weterynarz mi mówi, czy pani weterynarz, panie Adamie, yy, widzę, że pan się zna na tym, nie oceniam tego, skąd on, na, na, na podstawie czego on to ocenia i przepisuje mi pewne środki. Większość rzeczy ja tak już mam kupionych dawno i gdzieś to tam sobie leży na rezerwę, yy, po prostu żeby to mieć. I Tak jak mówię, lekarz weterynarii. Wy możecie stwierdzić, że ptak jest chory, a resztę ma wam zadziałać z tym tematem lekarz weterynarii. Znajdźcie sobie dobrego lekarza weterynarii, który wam po prostu będzie poprowadzi hodowlę i podpowie wam pe-, pe-, parę rzeczy, bo to też jest dosyć istotne. E, dobra, naginamy z tematem, e, temat kokcydiozy. E, choroba bardzo często występująca u naszych podopiecznych, zwłaszcza u szczygłów. Szczygły są na to tak podatne, jak nie wiem, jak e, szatan na wodę święconą. Ulegają temu od razu. E, tylko trzeba poznać genezę tej choroby, wiedzieć, co to jest, e, umieć ją szybko diagnozować, żeby nie odnosić strat w hodowli. A to jest podstawowa, e, podstawowe zadanie hodowcy. E, jak ja to widzę? Jak ja widzę kokcydiozę? Przede wszystkim trzeba sobie powiedzieć, że kokcydioza to jest choroba pasożytnicza, choroba jelit, e, jest spowodowana pierwotniakiem, który na stałe jest gdzieś w, naszych, w jelitach naszych ptaków. I on sobie tam żyje, utrzymuje się w równowadze. Ptak ma na tyle rozwinięty układ odpornościowy, że podejmuje intensywną walkę z tym, z tym pasożytem. A więc dlaczego nagle wyskakuje nam taki problem, że przychodzi jesień, robi się wilgotno i nasze ptaki przy pierzeniu dostawają kokcydiozy. Robią się przykurcze, spanie z głową za skrzydłem. Mianowicie, dużo hodowców nie zdaje sobie sprawy z tego, że podstawowym zadaniem naszym, oprócz tego, że rozmnażamy te ptaki, wybarwiamy, jest zapewnienie podstawowej higieny klatek, czyli regularne sprzątanie, regularne mycie żerdzi. Może być dla niektórych śmieszne, ja myję co dwa tygodnie żerdzie, co tydzień praktycznie zmieniam podkłady, siatki też staram się mieć dezynfekować. Nie tam jakoś specjalnie mega, żeby, żeby wszystko było jak, że tak powiem, pod kopułką schowane, ale staram się dbać. Dezynfekcja poideł, dbałość o wodę w poidłach, to co już mówiłem w odcinku o wodzie. Odpowiednie umiejscowienie poidła względem żerdzi, żeby ptaki nie robiły. Najlepsze są te poidła, które Wam poleciłem, czyli te kropelkowe. One nam dają ten komfort, że ptak jednak nie załatwi się do tej wody, nie? No tu nie ma takiej możliwości w żaden sposób, no chyba że już w jakimś tam stopniu siądzie na, na, na front z klatki i, i załatwi swoją potrzebę na, na sam ten dzióbek, ale to, szczerze powiedziawszy, to się <laughs> jeszcze nie zdarzyło, aczkolwiek nie wykluczam tego. Mieliśmy, poruszyliśmy temat klatek, temat przeludnienia chyba też już mówiłem, nie mówiłem. Przeludnienia, hodujemy ptaki, czasami jest ich więcej, czasami jest ich mniej. Ptak nie może się bić o jedzenie, musi mieć gdzie siedzieć, musi mieć najwyższe miejsce, jeżeli chodzi o szczygły. W kanarkach jest troszkę inaczej, z tego co zauważyłem, ale szczygieł zawsze, popatrzcie sobie po hodowcach zagranicznych, wysoko i pojedyncze żerdzie mają, prawda? Jest tak, nie? Raz, że ptak jest na wysokości oczu, jest dobrze wyeksponowany, czasami się wydaje, że jest większy, a dwa, że to wynika bezpośrednio z jego natury, którą, którą ten ptak ma. Raz, że wysoko, dwa, że te, te żerdzie muszą być od siebie, te stanowiska muszą być od siebie troszkę oddalone, żeby te ptaki się nam nie biły. Bo jeżeli nie zachowamy tych podstawowych rzeczy, jak właśnie higiena klatek wody i higiena Tak powiem to, nazwę to tak umownie, pomieszczenia, ptak będzie zestresowany. W tym pomieszczeniu będzie zestresowany. A największym wrogiem ptaka i naszych kochanych ptaszków jest, jest stres. Stres wykańcza. Przychodzi sytuacja stresowa, ptaki się notorycznie biją o pokarm, o miejsce, ciach, spada odporność. Ptak już nie czuje komfortu, spada odporność i co się dzieje? I nasza kochana kokcydioza, nasz pasożyt się namnaża. Namnaża się, co ptak nam pokazuje w pierwszej kolejności. Ja mam gdzieś tu na rogu kamerę zamontowaną, nie po to, żeby sobie podziwiać z pracy albo, albo z czegokolwiek innego miejsca na ziemi moje ptaki, tylko widzieć, bardzo szybko zauważać, że coś jest nie tak. Bardzo szybko zauważać, że coś jest nie tak, bo to tak przy nas zachowuje się inaczej, a inaczej jak jest całkowicie zrelaksowany i on wie, że nic mu nie grozi, to on prędzej, prędzej pokazuje te objawy. Jakie są objawy kokcydiozy? To, że ptak jest apatyczny, śpi, to jest jedna rzecz. To, że jak, jeżeli go złapiemy, już stwierdzamy, że jest apatyczny, odwrócimy go sobie do góry brzuchem, do góry pleckami, przepraszam, dmuchniemy mu w brzuch, to widać taką pręgę. Może gdzieś znajdę zdjęcie w telefonie, bo takie rzeczy się dzieją, takie rzeczy też u mnie też się działy i pewnie będą się dziać i u wielu hodowców się dzieją, tylko nikt o tym głośno nie mówi. Yy, taka pręga się robi, to już jest znaczy, że mamy zapalenie jelit spowodowane kokcydiozą, bo trzeba rozróżnić, bo tych zapaleń też jest multum, ale on idzie tak, on tak idzie z prawej, z prawej strony, dobrze mówię? Z lewej strony, przepraszam, z lewej strony się pokazuje, czasami do, do środka przechodzi, ten brzuch też od razu jest napuchnięty. Jeżeli chodzi o kał, kał jest zielony, ciemnozielony i wynika to z tego, że po prostu mamy już krew z jelit, nam wychodzi krew i ona tęgnie. Jak to można stwierdzić szybko, czy to jest krew, czy to jest faktycznie kokcydioza, czy to jest uszkodzenie jelit? Bierzemy wodę utlenioną, na trochę kału dajemy sobie gdzieś tam na kartkę, lejemy. Jeżeli jest już krew w kale, no to będzie się nam ten, ta, ten, te odchody będą się nam pienić po zalaniu wodą utlenioną. To jest taki też drobny lifehack, o którym chyba mało kto wie, ale jest. To by byłoby na tyle w kontekście sprawdzenia tego wodą utlenioną i tych objawów. To są praktycznie wszystkie objawy takie najważniejsze. No, wiadomo, że ptak też chudnie od razu, nie? I, i kokcydioza postępuje bardzo szybko, bo przypominam, mały ptak, szybki metabolizm, dużo ruchu, nie? Ten ptak bardzo szybko traci na wadze i, i bardzo ciężko potem jest dostać go z powrotem do takiej formy przedchorobowej, czyli te ptaki wbrew pozorom bardzo długo się regenerują. To jest dwa, trzy, cztery tygodnie czasami od stwierdzenia takiego zaawansowanego, zaawansowanej kokcydiozy. Co można jeszcze zrobić? No ja mam na przykład w domu mikroskop, badam sobie. Jak sprzątam co dwa tygodnie klatki, biorę zawsze próbki i trwa to u mnie już dziesięć minut, dwadzieścia maksymalnie, żeby sobie przejechać.
Te kokcydia czasami są, czasami ich nie ma. Trzeba po prostu wiedzieć i ocenić na swój gust, na swoją, na swoją wiedzę, czy to jest zaawansowana choroba, czy to nie jest zaawansowana choroba. No jest to też, ja zalecam ogólnie rzecz biorąc zrobić to u weterynarza, no, ale też weterynarze no, są różni. Raz byłem, zapłaciłem pięćdziesiąt złotych za badanie i, i pan weterynarz mi powiedział, że on do końca nie wie, czy to jest dużo, czy to jest mało. No to tyle to ja mam za, za badanie mikroskopem u siebie, gdzie już powiedzmy na serii, na serii próbek już umiem ocenić, czy tego jest dużo, czy mało. Powiedzmy sobie szczerze, do tego prostego badania mikroskopowego potrzebujemy mikroskop, no i tą wodę do przemywania oczu, teraz nie pamiętam, jak to się nazywa, napiszę gdzieś tutaj, pewnie będzie gdzieś tu w opisie, co do tego jest potrzebne. Mikroskop kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych czy trzysta złotych, woda kosztuje pięćdziesiąt, dwieście chyba buteleczek, czy stoi, tego nam starczy na oho, ho, ho i jeszcze trochę, a czasami oko przemyjemy, jak nam coś wpadnie. A właśnie, bo kurczę, trochę zapomniałem o najważniejszym fakcie całej naszej kokcydiozie. Napomknąłem o tym na samym początku, to jest wilgoć. Wilgoć naszym wrogiem. Eee, brak wentylacji naszym wrogiem. Eee, u mnie często gęsto, jak na filmikach patrzycie, któreś okno zawsze gdzieś jest tu pootwierane, coś jest jakiś taki delikatny obrót powietrza zrobiony, żeby te ptaki miały zawsze tak by recyrkulację powietrza. Czyli musi przychodzić świeże. Dach jest z poliwęglanu, on dużo przepuszcza światła, jest też zacieniony, ale też no, jak się ma dach z poliwęglanu i nie wentyluje, no to robimy w środku co? Szklarnię. A szklarnia to jest co? To jest wilgoć. Wilgoć to jest co? To jest kokcydioza. Pomimo jeszcze, pomimo tego, że mamy kokcydiozę, w wilgoci rozwijają się jeszcze moje ulubione, najbardziej popularne i najbardziej wstrętne grzyby, które y, rządzą tutaj y, praktycznie wszędzie są, nie? Więc, y, a to też jest w ogóle temat na osobny, y, na osobny filmik. Więc ja zalecam w ptaszarniach y, wentylację, ale wentylację taką y, nie przeciąg. To ma być po prostu samoistny obrót powietrza, żeby nam te powietrze, no powiem brzydko i nie bardzo niefajnie, żeby nam nie gniło w tej, w tej wojlerze. Ja lubię w wojlerze zapach taki delikatny ptaków. Kto wchodzi do wojlery, ten wie, że ptak ma swój taki swoisty zapach i on musi być zawsze taki konstans, delikatny, nie może być stęchły, bo jak już jest stęchły, to już jest koniec. A wiecie, jak jest na jesień? Na jesień jest różnie, zeszły roku, pamię- zeszły roku pamiętamy, no było dosyć sporo opadów deszczu na przełomie od września praktycznie, nie? I wtedy zaczynają się naprawdę duże problemy w tym całym, w całym naszym, naszej całej pracy rocznej, bo praktycznie, bo tu można, że tak powiem, troszeczkę utopić ptaków, ale Jeżeli ktoś postępuje, tak jak mówiłem, dba o te pewne rzeczy, o tą brak tej wilgoci, gdzie na zewnętrznych wolierach jest ciężko to utrzymać, ale ten, ten przewiew tego powietrza. Przy... Dużo ludzi stosuje jonizatory jeszcze dodatkowo, osuszacze powietrza stosują, też to widziałem. No, wierzcie mi, że roz, rozwiązań jest multum, naprawdę jest multum i trzeba po prostu znaleźć swój złoty środek w tej kwestii, bo teraz rozwiniemy temat jeszcze, jak leczyć czy przeciwdziałać. Każdy ma swoją, każdy ma swój sposób. Ja znam pacjentów, hodowców takich, co, co dwa trzy miesiące stosują albo Baycox, albo E S B, albo Amprolium. Nie wiem, czy w Polsce z Amprolium jest znane, też to gdzieś przyszło z Hiszpanii, też to dostałem do tego, do tego lekarstwa linka. Nie wiem, czy ktoś u nas to zna, czy ktoś to stosuje. Wiem, że to same Amprolium to jest dobrze stosować, przynajmniej z etykiety wynika tak bezpośrednio, tak jakby, jakby yy, zapobiegawczo. To już nie leczniczo, tylko zapobiegawczo, no ale ja Amprolium nie stosuję i, i raczej stosować nie będę. Pomimo tego, że nie stosuję Amprolium, yy, mam w domu wszystkie potrzebne leki, żeby przeciwdziałać yy, sytuacji, jaka ma miejsce, yy, czyli nagłe, niespodziewane wystąpienie kokcydiozy, bo to nie będzie tak, że to się pokaże na, u wszystkich ptaków, to będą pojedyncze sztuki, te słabsze, wiadomo. Mam Baycox, mam E S B. Różnice między Baycoxem a E S B. Baycox to jest specyfik, E S B to jest antybiotyk. Ci, co wiedzą, co to jest E S B, on jest oparty o sulfatyw, to jest antybiotyk, który ma przeciwdziałać rozwojowi kokcydiozy, ale on potrafi także niszczyć chyba bakterie E. coli czy salmonelle, salmonelli, ale z tego, co gdzieś tam czytałem, dużo już szczepów tych bakterii jest uodpornionych na to, więc działanie jest głównie, głównie ukierunkowane tutaj na kokcydiozę, gdzie E S B, ten sulfatyw, powoduje to, że kokcydioza przestaje nam się rozwijać. Cykl, cykl tak by życiowy trwa siedem dni i się to podaje od pięciu do siedmiu dni i ten cykl życiowy ustaje. Ustaje nam całkowicie życie w tych jelitach, tej kokcydiozy. Z drugiej strony mamy Baycox. Baycox, narzędzie zbrodni, podajemy to dwa dni. Nie pamiętam teraz proporcji, dwa mililitry na litr albo trzy mililitry. Zależy, czy to stosujemy typowo z Bayersa Baycox, czy bierzemy Pantacox od doktora Kutla.
Dwa dni, pięć dni woda, dwa dni, czyli musimy powtórzyć tak by, po pięciu dniach musimy powtórzyć jeszcze raz podanie Baycoxu i znowu przejść na, na czystą wodę. Ja tej czystej wody sam nie, nie, nie stosuję. Dwa dni czysta woda, potem jakieś coś na, na wątrobę, bo po Baycoxie i po każdym specyfiku, który podajecie ptaku, ptakom, będzie widać wątrobę. Powyżej mostka tutaj zaraz się tam pokaże wątroba powiększona. I, i trzeba przeciwdziałać temu, żeby ta wątroba nam wróciła, zregenerowała się i wróciła do pierwotnego stanu, czyli, czyli no, żeby była mała, nie była opuchnięta. A podobnie jak u, u, u ptaków, tak i ludzi wątroba jest w pełni regenerowalna, w pełni się regeneruje, tak miałem powiedzieć. No i są na to różne środki, od ostropestu, od tych wszystkich substancji, które tam, tym odżywek, które mamy do ptaków na wątrobę, polskich, zagranicznych, no produktów <laughs> jest tyle. Każdy niech sobie wybierze, jaki tam chce, trzeba tylko poczytać. Witamina B jest też bardzo dobrym sposobem na to, żeby, żeby wzmocnić tą wątrobę. Mlecz, tak mówiłem, teraz jakbyśmy podawali, mlecz też ma sam w sobie substancje, które łagodzą nam tutaj zapalenie wątroby. Ech, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobrze, przejdźmy do, do takiej takiego meritum. Wiemy już, jak rozpoznawać, wiemy, z czego się to bierze, wiemy, jak już, jak już leczyć to, chociaż te leczenie naprawdę, wierzcie mi, to jest, to ma być ostatni krok. Ostatni krok, bo, bo Baycox, ja tego nie powiedziałem chyba wcześniej, wyjaławia wszystko tutaj, co mamy w ptaszku naszym kochanym. Jeżeli nie stosujemy pewnych zasad zakwaszenia wody, nie hamujemy rozwoju tych bakterii, które tutaj, i grzybów, które są mieszkańcami naturalnymi naszych ptaków, no to jeżeli tutaj wyzbawiamy się wszystkiego, no to koniec. One też mają prawo tutaj się rozwinąć, najczęściej megabakterioza, temat też jest temat rzeka. Ale czemu ten temat kokcydiozy poruszam tu jako pierwszy? Bo to jest najistotniejsza rzecz. Zdrowe jelita, zdrowy ptak. Zdrowe jelita, zdrowy człowiek. Wszystko to, co złe, pochodzi stąd. Tu się stąd to bierze, tak samo i u nas. Dopóki mamy flaki dobre, to funkcjonujemy dobrze. Prawda? Ktoś się chyba ze mną może nie zgodzić, ale ja to tak przynajmniej postrzegam tą tematykę. Ten Baycox nam wszystko wyniszcza, to się tutaj wszystko nam rozwija gdzieś. Co dosyć istotne jest, trzeba w swojej apteczce prócz Baycoxu, S B i tych wszystkich innych środków do zwalczania, trzeba posiadać witaminę B K. B i K, czyli tutaj musimy wspomóc jakby gojenie się tej, tego, tego obrębu, zapale, gdzie było zapalenie tego w tym jelicie. Witamina B K rewelacyjnie pomaga w tym i zalecam każdemu, żeby to, kto hoduje szczygły, bo z kanarkami jest różnie. No ja z kanarkami takich problemów nie mam. No tu pojawiają się sporadycznie, ale bo się spo, pojawiają. Ale do czego zmierzam? Tak mówiłem na początku. Leczenie to jest ostateczność i musimy przeprowadzić cały proces, żeby tego leczenia nie było. A znam bardzo dużo hodowców tutaj od nas, z kraju, którzy stosują może Baycox raz, dwa razy, bo raz, że stwarzają warunki, dwa, że podawają środki hamujące, hamujące tak jakby rozwój tej kokcydiozy. To jest oregano, tymianek, różne rzeczy. Ja w swojej hodowli i moi koledzy stosujemy chyba jeden z lepszych środków na chwilę obecną, który nam tu pomaga, wspomaga rozwój. On nie leczy, tylko z-, musi to wybrzmieć, on nie leczy. On daje nam jakąś tam pomoc w tym, że ta kokcydioza się nie rozwija. Tym środkiem jest Daflor trzy w jednym. Stosuję, ja go stosuję od czterech lat z małymi przerwami. W zeszłym roku zrobiłem przerwę, bo miałem tą we-, pierwszą wersję i, i, i bardzo tego żałuję. Teraz to od listopada praktycznie daję cały czas i no nie ma <laughs> najmniejszego na razie problemu. Chłopaki, które tego używają, też chyba z tego, co mi mówili, nie mają już jakichś problemów. Na pewno jest to środek naturalny, tam jest wyciąg chyba z dziesięciu, czy jedenastu, czy dwunastu nawet tych oregano jakieś tam otrzymywane syntetycznie. Czuć tam chyba cynamon, tymianek w tym. On ma cały zakres, jakby raz, że roz-, pomaga, w roz-, pomaga nam w walce z kokcydiozą, to on jeszcze ma działanie przeciwbakteryjne, więc, więc to naprawdę bardzo dużo wspomaga odporność, on pobudza odporność, pobudza trawienie, więc to jest naprawdę dla mnie to jest złoty środek, który ja stosuję i przede wszystkim jest, jest bardzo wydajny, bo te dwieście pięćdziesiąt czy tam dwieście mililitrów starczy nam przy podawaniu półtorej mililitra na litr na, na bardzo, bardzo, bardzo długo. Totalnego, totalnego podsumowania, bo to, to co mówię, to naprawdę są takie ogólne rzeczy, nie wchodzimy już tam w cykle rozwojowe, bo to nikomu nie jest potrzebne. Chyba że ktoś bardzo lubi, to niech sobie tam poszuka. W internecie jest tego pełno. Może sobie, można sobie zobaczyć, ile tego, ile tych ogólnie odmian kokcydiozy jest, bo jest ich chyba siedem. Niech sobie, jak ktoś ma znajomych na kurzarniach, niech sobie zadzwoni, dowiedzieć się, jaki to jest problem w hodowli przemysłowej, bo to nie jest tak, że ja wymyślam tu teraz rzeczy i ktoś mu będzie mi zasugerował, sugerował za chwilę, że robimy jakieś wybielania magiczne, że, że te ptaki są mało odporne. Ten temat zawsze jest i będzie gdzieś w hodowlach, tylko nikt na to nie patrzy z drugiej strony. Każdy tylko patrzy przez pry-, przez pryzmat kanarków. Hodując różne rodzaje ptaków, mamy do czynienia z różnymi, e, różnymi organizmami, które w różnych naturalnych warunkach się, e, gdzieś chowały i one są zupełnie do czego innego przyzwyczajone.
Więc, więc do meritum, podsumowując to, dbamy. Higiena wody, higiena klatek, nie przeludniamy, wentylujemy sobie y, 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 naszą ptaszarnię, y, ale bez przeciągu, żeby to też musi wybrzmieć, bo przeciąg nigdy nie jest dobry ani do nas, ani do ptaków, a zwłaszcza do kanarków. Pewnie zdążyliście zauważyć. I wspomagamy te ptaki jakimiś środkami dodatkowymi. A jakimi? To tak mówiłem, Daflor trzy w jednym, chia, oregano, no wszystko, co tam znajdziecie w internecie i wyczytacie, jak najbardziej można zastosować. Na pewno to, jeżeli to dacie do diety, pomoże waszym ptakom i pomoże wam lepiej się poczuć, bo na pewno będziecie czuć się spełnieni i powiecie, kurczę, zrobiłem wszystko, co mogłem. No ja tak przynajmniej robię, ja to stosuję, mam na zapleczu rzeczy, którymi w razie czego się ratuję, ale to też, ja cały czas zaznaczam, hodowla ptaków klatkowa, inaczej. Ktoś hoduje sobie parę, parę ptaków na klatkach, nie ma nic wspólnego z tym, jak ktoś hoduje ptaki na większą skalę. Może nie przemysłową, przemysłowe to byłoby złe określenie. Na większą skalę po prostu tak ma, nie wiem, dwanaście, dwadzieścia cztery pary, no różne są hodowle, nie? To są, to są dwa różne światy i zdecydowanie różne problemy i czasami to jest tak, że takie duże ptaszarnie to też jest, nie, nie wszędzie, zaznaczam, nie wszędzie, nie chcę nikogo obrażać, to czasami są tykające bomby, ale tak mówią Hiszpanie, więc nie oszukujmy się, tak tutaj też bez wątpienia jest. Więc dbajmy o te ptaki, poświęcajmy temu czas, żeby po prostu wiedzieć, gdzie tkwi problem, a hamując rozwój kokcydiozy, hamujemy rozwój pozostałych, pozostałych chorób. Bo wierzcie mi, tutaj to się wszystko naprawdę zaczyna, czy tego chcecie, czy nie. Woda i jelita, bo tutaj dużo hodowców, tak jak mówiłem wcześniej, nie podaje nic do wody, bo wie, jak, co ze sobą woda niesie, jak ona się szybko psuje. No, ja to gdzieś tam czytałem komentarz, że, że bredzę. E, odparłem tylko, żeby się ten gościu napił tej wody z tego dwu- albo trzydniowego pojnika, więc na pewno szocik będzie zacny i bardzo, bardzo, bardzo e, dobry, nie? No i konkursik, o którym wspominałem, te oto arcydzieło chciałbym poświęcić na ten konkurs. Przypominam, Dorota Milewicz, wspaniała artystka z nadmorza, z tego co tak z nią roz-, korespondowałem. Zasady są proste. Osoby, które zostawiają komentarz w filmiku pod, komentarz pod filmikiem na YouTubie, będziemy losować z tych osób jedną, która otrzyma ten oto obraz. Ten oto obraz. Więc zapraszam do komentowania. Może ustalmy jakąś wersję komentarza. Dlaczego w waszym odczuciu szczygieł naturalny jest najpiękniejszym szczygłem? Takie dajmy sobie zadanie do tego konkursu. Damy temu dwa tygodnie, a może nie, tydzień od publikacji i potem robię losowanie. Są jakieś specjalne programy do losowania, z tego co widziałem na internecie. Losujemy z tych komentarzy i wysyłka leci na podany adres do osoby, która to wygrała. Więc dziękuję, zapraszam do obserwowania mojego kanału, do subskrypcji, do komentowania i do udziału przede wszystkim w konkursie, bo naprawdę warto. Zaraz Wam zademonstruję resztę prac, które mam w domu od Doroty i naprawdę wierzcie mi, że fajnie jest posiadać taki obraz w domu. Robi dobrą robotę na ścianie.